Zadanie to też rozwiążemy dwoma sposobami. Ruch piłki jest jednostajnie opóźniony. Piszemy wzór na drogę w ruchu jednostajnie zmiennym, gdy istnieje prędkość początkowa v0, a następnie wzór na prędkość końcową w tym ruchu. Prędkość końcowa jest równa 0. To wszystko. Oba wzory ma z lewej strony ekranu. Z drugiego wyznaczamy przyspieszenie i wstawiamy w to miejsce. Upraszczamy kwadrat i t, otrzymujemy takie dwa wyrażenia. Po sprowadzeniu do wspólnego mianownika odejmujemy i znajdujemy taki ułamek. Wyznaczamy v0 i przechodzimy do drugiego sposobu. Drogę przedstawiamy jako iloczyn prędkości średniej czasu. Prędkość średnia to średnia arytmetyczna prędkości początkowej i końcowej, która jest równa 0. Ostatecznie mamy taki ułamek. Z niego wyznaczamy poszukiwaną prędkość v0.